Jest taka zasada, że jeśli nie potrafimy się cieszyć z, z małych rzeczy, jeśli nie potrafimy doceniać takich drobnych rzeczy, takich wiecie, że ktoś nam zrobi śniadanie, albo że ktoś wyśle nam jakieś, nie wiem, miłe zdanie, nie wiem, jesteś piękna, albo kocham cię, albo dziękuję, że, że byłeś, że byłaś. To są, i, i jeżeli my się nie cieszymy z tego, nie doceniamy takich małych rzeczy, nie wkładamy w to energii, to, to jest informacja, że nie potrafisz się z tego cieszyć. A jak nie potrafisz się cieszyć z małych rzeczy, to nie będziesz potrafił się cieszyć też z dużych rzeczy. Bo to nie ma jakiejś większej różnicy, czy to mała, czy duża. Każda rzecz, każdy moment trwa, trwa tak naprawdę chwilę. E, nie wiem, zjesz śniadanie, to jest jakiś moment, jakaś chwila. Osiągniesz jakiś super sukces, nie wiem, wyjdziesz na szczyt, zrobisz coś niebywałego. To też będzie trwało chwilę. Nie wiem, będziesz na scenie. To też trwa chwilę, że jesteś na tej scenie, jesteś obświetlony reflektorami i, i to też trwa chwilę. Wyjdziesz na szczyt, na, na jakąś górę wielką, na Mount Everest, tam też będziesz chwilę. Zrobisz sobie zdjęcie, wow, super, schodzisz i, i, i też będzie. I dlatego w dniu codziennym potrzebujemy cieszyć się z tych małych rzeczy, ćwiczyć sobie to cieszenie się, tą radość. Często można pomylić taką prawdziwą radość z taką radością oszukiwaną, z taką radością, że niby się cieszę, niby mi to sprawia przyjemność i fajnie, fajnie, dobra mina do złej gry, o jak, tak jak idziecie do kogoś na, na, na przykład na jakiś obiad i po prostu wam coś nie smakuje, ale mówicie, że to jest dobre, żeby komuś nie sprawić e, właśnie przykrości, nie? Hmm, po prostu zjecie, ale tak no, bez jakiegoś większego szału, nie powiecie, że to było jakieś super dobre, chyba że ktoś się zapyta, to powiecie, no dobrze, smaczne, smaczne. E, I tak samo jest właśnie z, z tym odczuwaniem radości. E, Możesz powiedzieć, że tak, jestem szczęśliwy, tak, tak, tu gdzie jestem, właśnie tak, chciałem zawsze, tak miało być, w ogóle mega jestem wdzięczny za to, co się dzieje, za, za ten proces, za te wszystkie momenty, które, które się pojawiają, za ludzi, których mam wokół siebie, za, za moją rodzinę. Jak umiesz takie rzeczy zobaczyć i, i docenić, doświadczyć, to umiesz rozpoznać tą radość. A jeśli się oszukujesz, to będziesz robił, robiła dobrą minę do złej gry. Wiecie, taki wymuszony uśmiech. Smakowało ci? Tak, smakowało, smakowało.
Buzia się uśmiecha, ale oczy są otwarte, ale oczy się nie śmieją. Bardzo dużo można rozpoznać po oczach człowieka. Czy ktoś ma przylepiony uśmiech? Czy ktoś ma uśmiech e, szczery? Można rozpoznać to po prostu po twarzy. Jeśli zobaczysz, że to, gdzie teraz jesteś, nie daje ci tego poczucia zadowolenia, tego szczęścia, tej satysfakcji, to znaczy, że to jest do zmiany. Koniec, kropka. <laughs> My często mamy tendencję do tego, że yy, chcemy, ale nie chcemy zmian. Chcemy, ale boimy się zmian. Albo chcemy, ale nie wyobrażamy sobie, że te zmiany nastąpią. Czy ty chcesz zmian? To jest pierwsze pytanie, jeszcze takie jeszcze zerowe pytanie, które każdy powinien sobie postawić. Bo ja osobiście zauważyłam, że osoby, które się do mnie zgłaszają, w ogóle to jest fajne, że zgłaszają się osoby, które chcą zmian. Wiecie, to jest jak z nauczycielem, który przychodzi do klasy i inaczej mu się uczy osoby, które chcą się uczyć, które są ciekawe, które chcą chłonąć tą wiedzę, a inaczej się uczy osoby, które siedzą tam za karę i muszą słuchać nauczyciela i po prostu mają wszystko gdzieś. Więc tak samo się tyczy to ciebie. Jeśli ty chcesz zmian, to te zmiany do ciebie przyjdą. To pojawią się okoliczności, pojawią się osoby, które ci w tym pomogą, albo sam po prostu obierzesz jakiś kierunek. Tylko pytanie, czy ty chcesz, czy ty chcesz zmian.